Dzień dobry. Wpadłam na bardzo głupi pomysł, to znaczy to jest bardzo egzotyczny pomysł, bo udało mi się zakupić, używaną, co prawda, ale udało mi się zakupić wspaniałą płytkę. Proszę bardzo, dodatki do, do Simsów, gry ekstra, wspaniała, niesamowita i w ogóle, z postacią Agnieszki Chylińskiej. I słuchajcie, gag cały polega na tym, że zupełnie niezależnie od mojego zakupu okazało się, że pani Agnieszka ma mieć spotkanie autorskie, na którym będzie podpisywać w Warszawie najnowszą płytę. Więc co ja sobie wymyśliłam? Oczywiście, że tę płytę też zakupiłam <laughs> i wybieram się na to spotkanie, bo bardzo liczę, że mi się podpisze na tej płycie Simsowej. Ba, żeby było lepiej, słuchajcie, zaopatrzyłam się w dwie wersje tej płyty wspaniałej, ponieważ liczę, że uda mi się dać jej jedną w prezencie. Zobaczymy, jak pani Agnieszka to przyjmie. Jeżeli oglądacie to wideo, to znaczy, że, że mi się udało. Także zapraszam. Jesteśmy już po naszej wspaniałej akcji. Ja nie wierzę, że się udało, ale się udało. Gdzieś tutaj pewnie wkleję zdjęcie, żeby było, że się udało. Ale wow, to jest niesamowite. Chciałabym podziękować serdecznie Ślimakowi, który był, była moim tutaj przewodnikiem po Warszawie. Bez niej by się to nie udało. Pozdrawiam bardzo serdecznie również panią Agnieszkę, Eluwina. No i w sumie jestem już w domu, dotarłam po tej super eskapadzie, po tej super przygodzie, która się wydarzyła. Powiem wam, że było warto. Było warto, bo i płyta jest fajna, i, i pani, pani Agnieszka też jest fajna, i w ogóle wszystko jest fajne. I wiecie, co jest jeszcze fajne? Fajne jest to, ta, ta płyta, ta legendarna płyta, która jest z podpisem. Drugą sztukę pani Agnieszka dostała w prezencie oczywiście i, i była w ogóle zachwycona. W ogóle w pierwszej chwili nie skojarzyła, że to jest prezent dla niej. <laughs> Ale to było strasznie słodkie i, i warto było. Warto było wystać w tej kolejce, warto było się spotkać z panią Agnieszką, z, przytulić się, zbić, zbić z nią piąteczkę i, i przypomnieć, że gracze Simsów dalej, dalej są wspaniali, żyjący i że, że ta produkcja ma się dobrze. Także pozdrawiam bardzo serdecznie. Było super, polecam. Mam nadzieję, że więcej takich akcji będziemy robić.